Jezu, jak mój komputer teraz buczy. Ostatnio dostał ode mnie takiego kopa. Serio ci mówię, to chyba było nawet wczoraj. Jak on zaczął buczeć głośno, się tak wystraszyłem, że ja rozwaliłem zasilacz.
<laughs> To ładnie się dzieje, ładnie. Myk, The Bridge Duo.
Ło, a bez ten?
Gramy z jakimś panem dziobakiem, czy to ty?
Nie, nie, to ja. Bez wstępu?
A, to ty. Jakiego wstępu? A, no tak.
No tak.
A nie, przepraszam. Witam was, widzę bardzo serdecznie w tym pięknym odcinku. Dzisiaj będziemy tryhardować.
Siemanko! <laughs>
<laughs> Dobra, jazda.
Aha, bo to już się zaczęło.
No wiem. To już się kameruje, Maniuś.
Ja sobie zrobię tutaj odnogę, okej?
Ej, nie mam dźwięku w Minecrafcie, ale trafiłem.
Bo robiłem moonwalka.
Będę musiał zaraz... A nie, mam. Ej, co jest? Mam strasznie cicho. Ej, dostałem strzała na łeb. Weź już tam nie chrumkaj, co? Dobra, lecę po gola.
No to leć. Polska gola.
Sorry, że przerywam, ale jeżeli chcesz kupić sobie Minecrafta Premium w taniej cenie, bez żadnych altów ani innych przekrętów, to zapraszam cię bardzo serdecznie na stronę eneba.com. Możesz kupić sobie tutaj Minecrafta już za 63 zł, używając moich kodów, więc zapraszam do linku w opisie. W stronie znajduje się zakładka z grami, mamy tutaj gry Steam, Xbox, PlayStation Network, Nintendo, Origin, Uplay, Epic Games i tak dalej. Możemy również sobie zakupić karty podarunkowe na przykład do Steama, Xboxa, PlayStation. Możemy sobie doładować konto na przykład FIFA FUT Points, GTA i wiele innych. Wpisując i wyszukując Minecrafta, możemy znaleźć Minecrafta Java Edition, czyli ten, który jest najbardziej popularny. Na przykład tutaj 16,96 euro, dajemy kup teraz.
Masz kod rabatowy, klikamy tak, wpisujemy Assassinek, ewentualnie możecie wejść z linku w opisie, macie rabat 51 centów.
Korzystając z jeszcze jednego linku w opisie, możecie otrzymać ode mnie bonus w postaci 1 euro na stronie, tak więc bardzo serdecznie zapraszam. A teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
No chrumkam, żeby wkurzyć Marcela, bo mam Bloody A70, czyli najlepszą myszkę do...
Najlepszą myszkę do drag clicka! Trafiłem.
Nie, nie, do jitter clicka, mordo.
Dobra, już, ale spokojnie, tak? Nie ponoś się... Oj.
No co robisz?
Nie dawaj się ponosić emocjom, pamiętaj.
Czy ty spalisz po prostu blokami? Biegnij do przodu i tyle.
Nie, może nie chcę. Ej, gościu wyszedł, gramy na jednego gościa.
No tak,
Czujesz się z tym dobrze? Bo dla mnie to jest walka bez honoru, wiesz?
tak. Ale dalej grasz.
<laughs> Przestań. <laughs> Nie mów tego.
Ja go zepnął chamsko. Czy czemu ja mam taki niski zasięg?
Yeah! Wygraliśmy!
Co jest z moim internet?
Polska gola!
Co jest moim z internetem? Halo?
Dobra, chodź jeszcze raz.
Easy win.
Tak. Ogólnie widzowie, nie zapomniałem, że tu jesteście. <laughs> To chcemy dzisiaj troszeczkę inne rzeczy niż bedwars nagrywać, chociaż niewykluczone, że jedną sobie pykniemy. Także oglądajcie, naprawdę. Nie no, przestań. Dawaj tam, dawaj, jazda.
Zablokować ich chcę od razu. Wiem, że damy sobie radę, ale ty laga dostałem.
Ty, a ja strzelam gola.
Jakby Minecraft mi skraszował chyba. Nie, nie skraszował, o. Się wystraszyłem.
Ale jestem pro elo kozakiem spoconym.
Ej, to czekaj, jak już bawimy się, to zrobisz sobie montaż. Czekaj, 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 czekaj.
Nie teraz! Spokojnie, zaraz będziemy mogli. <laughs>
O, spadłem. Ale leć do nas.
Kiedy bitka trenerów ty versus Rychino?
Ja gotowy nawet jestem teraz.
<laughs> Rychino, widzisz? To jest oficjalne wyzwanie.
No tak.
Dobra, leć.
O, spadłem. Chciałem powiedzieć, że w The Bridge'a teraz gram bardzo dużo, ale...
No bo jesteś spocuchem.
No może trochę.
Ale spokojnie, ja też.
Ty leci do nas. Dobra, masz czas, spoko.
Ta, spoko. Widzowie, pamiętajcie, aby wbić na Instagrama i mnie zafollowować oraz możecie walnąć subskrybera, bo 50k wbijamy.
I też możecie dać followa, bo Assassinek mi jeszcze nie dał.
Tak, Doverowi też możecie dać, będzie w komentarzu pod filmem przypięty jego Instagram.
O.
I znowu gramy na jednego gościa, który też się poddał. O, już wygraliśmy.
Ja nawet nie wbijam goli.
Widzowie, nie możecie tak robić, musicie walczyć do końca.
Na tej mapie najczęściej cheaterów były tutaj spotykani.
Ta, bez kitu pamiętam, jak my to nagrywaliśmy, nie był cheater.
No.
Ale spokojnie, anti-cheat może został poprawiony.
Na makro na pewno. Gdzie tu były skrzynki?
Ja już lecę gdzieś tam na...
No ja.
Nie wiem, czy na gościa, czy na wyspę.
Dobra, leć, ja do ciebie dojdę. No, jaki
Ej! Nie wyzywaj. Zginęłaś?
Chłopie, za chwilę no zginęłam, bo mnie śnieżką uderzył. A ciebie nie.
Dobra, jeden już zleciał.
Gdzie ty jesteś? Ty pewnie cheaty masz, antyknoka w ciebie strzelali i nie odleciałeś po prostu.
Proste.
No, co? Skujesz. Patrz, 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 co ten Alex robi, no.
Już, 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 tak.
Tak, tak.
Ale ty mi kibicuj! Ja jestem tutaj, wiesz, twoją ostatnią, jedyną nadzieją.
Oczywiście. Galancko. Jak będziesz mi kibicować w walce z Rino, to spoko.
Oczywiście.
O, no to okej, może być.
Tylko żeby on tego nie wiedział.
Dobra, spoko.
<laughs>
Przelew pójdzie jeszcze dzisiaj.
Proste. Jak Zygzak McQueen lecę, złoty tokie, złotą kietę, moja w Porsche 99, czy 911. Dobra, nieważne. <laughs> No bo to jest takie Porsche 911.
Z 911 tam. O, warto wiedzieć.
Przyda ci się na historię. O nie, sojuszczyk tutaj jest, w sensie party bardziej.
No, warto.
Kto gra w party, ten ma łeb obdarty. Nie, to w karty było.
Czekaj, zrobię ci ASMR dodatkowe, żeby było, że ty umiesz klikać butterflyem.
<laughs> Podkładaj mi drag clicka.
Ale musisz bić.
Oj, padam.
To uciekaj. Steve cię gonią.
<clears throat> No bo zdeduś! Jeszcze S napisał.
O, S.
O, ale ma klepę teraz.
Dobra, ten. Żabek, czekaj, z którym masz kontakt z administratorów?
Przestań, nie będziemy sześćdziesiątami.
On zobaczy na nagraniu, to nie będzie 60. Czekaj, jak to się wymawia? 60.
Sześćdziesiąstwa, kolesiostwa. <laughs> Dobra, nieważne.
<laughs> Tak sobie wyobrażam amerykańskich playerów. <gasps> Wyszedłem!
Wiem.
A propos Niemców, widzowie, to kto nie widział odcinka z niemieckich Bedwarsów, to zapraszam. Za dobrze tam mi nie poszło.
Wspaniałe.
<laughs> Czekaj, muszę się napić.
Kieruję. Ja nie mam picia.
Dobrze, bo tutaj będzie mało montażu. W sensie dużo, ale mało cięć. Assassinek! Siema koferek, wariacie.
Nie wiesz, kto to, prawda?
Nie wiem, ale on wie, kim ja jestem.
A ty drewno mi ukradłeś. O, knockback. Czekaj, to może God Bridge'a zrobię.
Nie, nie zrobisz, bo się wywalisz.
No wiem, ale chcę spróbować. To Moonwalka.
Wow, Maniuś. Mam zaprezentować Moonwalka?
Czemu nie?
Patrz.
No.
Już.
Teraz popatrz, popatrz.
Nie, przestań. Ja nie trenowałem po prostu.
Ja też nie trenuję Moonwalka teraz.
Trenujesz.
A może pójdziemy na nich?
Ja pierdzielę, serio ich nie trafiłem?
Nie chodziło mi na... Chcesz coś?
No, dawaj.
Masz.
Bardzo dobry drop. Ale ty już się nie chwal. No nie, no ani jednego nie zrzuciłem.
Tak myślałem, że we mnie. Ty miecz wyrzuciłem. Aha, bo ja ci dałem lepszy miecz niż ten. Ja dałem ci nie ten miecz. Cholera.
E?
Uważaj, uważaj. Nie zeskoczę, bo nie mam wiadra, nie mam wiadra. Musimy się to budować do tych sobli.
Ta, dobra, lecę.
Sobel. Ciary.
Czarny lapury! <laughs> Ja robię, próbuję moonwalka. Dobra, nie, nie umiem.
Ja też nie umiem.
Czekaj, bo tu ich by trzeba było. Czekaj.
Chciałem zaśpiewać i mi nie wyszło. Za tobą.
Ta, widzę.
On konfiguruje haksy.
Proste. Ej, mam łuk.
O, zaraz. A gdzieś zdziwienie.
No bo stary, wiesz jak tutaj rzadko łuk mi dropi?
Jak grasz często, to uświadamiasz sobie, że na każdej arenie jest zawsze łuk.
O, przyszedł, ale nie chcę, żebym go bił, ale niestety muszę.
No.
Mam jakiś lepszy miecz?
Patrzcie, film dokumentalny, jak Assassinek nie szanuje swoich widzów.
Ty, chamie.
Widz chciał tylko SS-a.
<laughs> Bardzo miło, bardzo miło.
Szybciej, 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 szybciej.
Cicho.
Moonwalka dawaj.
Ja bym usłyszał tą śnieżkę, rozumiesz? <laughs> Gdybyś się nie odzywał. Przestań, proszę. Dzięki.
Ranisz moje uczucia. Mojej myszce jest smutno. Teraz nie nauczę się Godbridge'a dla ciebie specjalnie.
Jest tam gdzieś jeszcze jedna? Jest.
Chyba ta. Jeżeli nie ukradłeś, to jest, tak.
Jest, jest. Tylko błagam, nie spadnij.
No, laga dostałem!
Jezus Maria, no. My nie wygramy żadnych Skywarsów przez ciebie. Jesteś z siebie dumna? Nie, nie wycinam. Ja stawiam na oryginalność. Nie będę robił z siebie prosa.
Ty, autentycznie. Mi Minecraft laguje.
O Jezus, i zobacz, stary, dojeżdżają mnie i co mam zrobić?
Teraz nie mogę się ruszyć.
O.
No.
Diamentowy czepek, elo.
Jaki farfocel.
Masz się czym bić, czy nie?
Ta, łapką.
Aha, no to fajnie, fajnie. Ej, przejdę na bok. Ty się już ogólnie nie budujesz, nie?
Czekaj, gdzie? Aha.
Nie ma tu nikogo? Nie ma.
Czekaj. No.
Ja sklaczowałem. Nie no, ty jesteś naprawdę jakiś...
No, to przez ciebie.
No i mnie porobili znowu! Nie budujesz się, masz zakaz!
Czekaj, jaki tam miałeś tytuł dać?
<laughs> Ty to...
<laughs> Boję się tego tytułu. Mówię ci, musisz wyciąć kilka aren.
Nie, nie, spokojnie.
Teraz wszystko wygrywamy, tak?
Tak, tak. To jest tekst, po którym zawsze dostaniemy wiesz, <laughs> w pierdziel.
Chyba ty.
Dawaj tu.
No, buduj się. Czekaj, dźwięki.
Nie no Boże!
Tam jest team, ja się ich
Dawaj, dawaj, tam są dwa teamy. Dawaj, wbijaj się.
Perła, zużył perłę.
Robisz. Patrz, patrz, patrz. Dobrze. Masz diaksowe spodnie za sobą.
Leci. Wiem, ale najpierw gościa, no.
Spadł. Kozacko.
Dobra, pilnuj.
Pilnuję.
Dobra, mam jabłko jakby co.
Dobra. Ty już te pantalony podniosłeś, dobra.
Okej, mam spodnie. Mam lepszy hełm.
Dobra, leć.
A, został sam. Ty. Parkour.
Dobra, mamy to. Uratowałeś honor drużyny.
No właśnie, ja.
Za te twoje wszystkie faile jestem w stanie ci to wybaczyć. Gratulacje.
O, to jest jak
Łokieć mnie swędzi, co jest? <laughs>
to znak, że nie zostawiliście łapki w górę ani subskrypcji.
O, dokładnie. <laughs> Wiem, kogo mam zatrudniać do takiej roboty.
Dużo YouTube'a się nie oglądają. Zapłacisz troszeczkę tych srebrników.
Masz może klatę jeszcze jakąś?
Nie.
Dobra, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, w górę, uważaj, uważaj!
Dobra, zgleczowałem. Co, czekaj, uważaj.
Czekaj, czekaj. Tak, tak, tu trzeba uważać. Cwaniaczki z wędeczką.
Czekaj, ja zrobię sobie z drag clickiem, bo ja mogę to jeszcze zgleczować jakby co.
Masz wodę może? Ja się rzucam na tego po lewo chyba.
Czekaj, czekaj. O, subik jest dla asa, widzisz?
Dawaj we dwójkę.
Czekaj, nie, nie skacz, nie skacz, nie skacz, bo stracimy za dużo życia. Chodź na te palemki, czy koralowce. Najpierw się wycofamy.
Dobra. Nie no, dawaj. Atakujemy.
Dobra. Ty, chłop.
Wow. Dawaj, dawaj, dawaj.
Masz jakieś pantalony.
Nie.
Czemu ty chcesz te skrzynki, co ja?
Nie wiem. Mam dla ciebie gacie, chcesz?
<gasps> Tak. Trochę noszone, ale...
Ta, bo moje. <laughs> Bo miałem lepsze.
A autograf na nich dałeś chociaż?
Ta. Wiesz czym.
U góry jest skrzynka jak coś.
<laughs> Brązowy autograf.
Idź do góry, idź do góry, bo u góry jest skrzynka, u góry jest skrzynka.
A ja bym już ich zaatakował.
Ja mam loa, ja
Spadłem, ale się uratowałem.
mam żyj, please.
Gościu ma pełkę, więc uwaga.
Please żyj. Na nich się ktoś jeszcze wleci. Zaraz wlecą, zaraz wlecą na nich. Zaczekajmy. Bądźmy sprytni chociaż.
Dobra. Tak, tak, tak.
Używajmy mózgu czasem.
Grajmy, wiesz, logic.
Ty, co tu jest? Tu jest lód.
No wow.
O, bo ja się ślizgałem jakoś dziwnie. Dobra, zostańmy. Dobra, zużył perłę, zużył perłę.
Ja bym się na nich...
Zostańmy.
Kurczę, no nie wiem.
Chcesz? Ale to powoli na dół, powoli na dół.
A ja mam wodę.
Gdzie jest drugi? Tu.
Dobra, lecę.
Pomóż! To, ej, dobi.
Dobra.
Aaaa!
Masz itemy, mam itemy, mam itemy.
<laughs> Dawaj, dawaj, dawaj.
Masz fajny mieczek, lepszy. I to w sumie tyle.
Uuu, bardzo ładny. Masz łuk może? Ej, idą, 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 idą.
Nie. Nie zleciał. Gdzie? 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 Dawaj ich, dawaj ich. Dobra, widzę.
Ej, drugi odpalony jest.
Może być.
Albo nie, lagi ma. Przepraszam, osądziłem go.
Dobra, ale wcześniej zabijał bardzo mocno.
Wiesz co, ja zwijam do góry.
Dobra, zwijaj, zwijaj, zwijaj.
Nie masz refa?
Zwijaj blanta. Mam, mam, mam.
Aha.
Teraz zobaczyłem, że mam, masz.
<laughs> Beka by była, jakbym nie zwaterskillował tego. <laughs> Dobra, dawaj, lecimy.
Zatrzymajmy ich.
Tutaj.
Zatrzymajmy ich na granicy areny.
Tam jest jeden, tu jest drugi, dawaj, ja idę na tego.
Proszę, antymakro, nie działaj. Chłop ma antyknoka albo laki.
Dobra, jeden już zginął. To GG.
No i essa.
Jak maki tutaj lecę.
To może na koniec może się popiszę swoim, albo ten.
Mam diaksowy miecz. Nie, nie ma sensu.
Oczywiście, jeżeli się...
Jezus, blok trapowałeś mnie, ty baranie!
A ten jest odpalony.
Nie widzę, gdzie ty się... O, zabijesz.
Ledwo, chłopie, jaki to byłeś ledwo.
Masz to wygrać, a jak nie, to dajesz mi 50 169 zł.
Ale już ci przelałem przecież te 50 tysięcy subów.
<laughs> No do końca roku miałem przyjść.
Już powinny.
Ha! Tak pan z Turcji mówił.
Jak nie, to Arab... Uj, jak zlagowało go.
Ale go zlagowało, no.
Ale na szczęście mam Bloody A70. A, ja mam tylko wędkę. Nie lubię wędki.
Brawo. No i GG.
Chłopie. To jak idziemy na BW, to może zrobię.
O, i bardzo ładna mapa, bardzo. Jezu, uwielbiam tą mapę. Ta mapa jest the best of craft, znaczy the best of kokscraft map.
Tu robisz... Pod presją jestem.
Ładnie, ładnie.
Ale spocone palce mam.
Nie było źle, not bad. No proste.
Troszeczkę się zbyt spociłem ostatnio.
Zagapiłem się, bo chciałem sprawdzić w OBS-ie, czy się nagrywa.
Myślałem, że trzeba...
<laughs> No nie. Nawet do różowych, tylko tam trzeba TNT albo kill off.
Spokojnie, ja kupuję już TNT-ka. Raczej taki szybki nie jesteś.
Morda, już u nich jestem.
A, bo mieli most, a to nie liczy się.
Co mieli, co mieli?
Już idę z TNT-kiem.
Dawaj, dawaj, szybko, szybko. Ja mam 8 złota w ogóle.
Patrzę. Trzymaj. Czemu ten TNT nie wyrzucił w plecy? Kokscraft? Naprawcie to. Czuję się oszukany.
Ale się pocę. Dobra. Ej, jeszcze... Co?
Co?
Przecież ja im niszczyłem to łóżko, co jest?
No, ale biali już nie mają łóżka.
Nie biali, tylko różowi.
Cheaty mają.
Co? Mi się wydawało, że im zniszczyłem. O, goni mnie.
Zrzucę go? <laughs> Zrzuciłem.
Pyknął mnie.
Ale oni już szarpa mają.
Mamy prota.
No i kocacko. Niszczę.
Ty, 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 ty. Jestem ciekaw, jak to zmontujesz. Mam jakieś krzywe palce.
Oj, masz, masz. Gościu mnie goni.
To po prostu można no.
Oj, poleciał.
Grasz w Bedwarsy i nie wiesz?
Łe, Maniuś, ale agresywny. Dobra, <laughs> jeden sobie. Jezu, jak jeden spadł śmiesznie.
A dobra, już. Wow, ale to ich Dobra.
Niszczę już im.
<laughs> Dobra.
Dobra, GG. Tak więc widzowie, to byłoby na tyle. My wam bardzo serdecznie dziękujemy za oglądanie tego materiału. Trzymajcie się, nara.